To jest taka porcja dopalacza, którą ja muszę po prostu mieć. A co my tu mamy napisane? Ładne. Nie musisz odnaleźć, co jest, was wirklich ist. Co jest prawdziwe. Ty jesteś prawdą, Wirklichkeit. Nie musisz odnaleźć, co jest prawdą. Ty jesteś prawdą. Co jest prawdziwe, ty jesteś prawdą. No. Fajne. dwudziestego czy tam dziewiętnastego grudnia, wiadomo, nie jest to, kurczę, mm, komfortowe, bo nie jest, ale można fajnie sobie energię poukładać i zaraz wskoczymy na matę i będziemy sobie ćwiczyć. No i właśnie o tej godzinie za chwileczkę, bo trzydziestego stycznia będzie zaczynał się kurs online w Wuji Hundun. No i właśnie o tej porze mniej więcej, trzydziestego, a nie, zaraz, poczekaj. Przecież my rano będziemy mieć ten kurs. Hej, Kalyani, wróć. Tak, rano mamy ten